Odcinku zunboxujemy sobie ziemniaki. Nasze ziemniaki są zapakowane w taką oto twardą skórkę. Teraz nasze ziemniaki obierzemy. A obierzemy sobie albo nożem, albo otwieraczką do mandarynek. Bierzecie ziemniaka i skrobiecie go. Tak wygląda otwarty ziemniak. Ciekawostki. Teraz wam pokażę, jak zrobić ziemniaka chipsy. Będzie wam potrzebny oczywiście ziemniak, talerz oraz nóż. Teraz bierzecie ziemniaka i kroicie w małe paski. Ok, w takie teraz plasterki musicie przysmażyć. Poczekajcie, mam lepszy pomysł. Bierzecie szczyptę jakiejś przyprawy i wkładacie do mikrofalówki. Otrzymaliśmy chipsy Lay's. Ziemniaki to nawet dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że możemy z nich zrobić chipsy i je usmażyć. No oczywiście zjeść. A minusy są takie, że ciężko się obiera oto tą skórkę, więc daję 9 na 10.